Czasem, czasem wiemy, że dokładnie czegoś nie powinniśmy robić. Czasem jest tak, że mimo to, że coś się dotykamy i to powoduje, że jesteśmy związani, później nie możemy z tego zrezygnować. I próbujemy w życiu robić różne rzeczy, które nam w jakikolwiek sposób e, pozwolą nas uwolnić się, zapomnieć od czegoś, czym jesteśmy związani. A tym, co jesteśmy związani, a to są, to jest wszystko to, co jest w tym świecie, które nas wiąże. Bohater bardzo długą drogę przebyć. On zaliczył prawie wszystkie możliwe stany, prosił wróżkę, prosił lekarza, prosił trenerów, którzy mu pomogą zwalczyć swoją, e, swój brak siły. E, szukał swojego sposobu na życie, jednak cały czas był związany z czymś i to nie, powol- po- nie pozwalało mu się uwolnić. E, ale dopiero e, kiedy, kiedy przychodzimy do Boga,
Każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. O, o Jezus, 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 o, o Jezus, Jezus, Jezus. Wierzy, nie zginął, ale życie wieczne miał. O, o Jezus, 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 o, o Jezus, Jezus, Jezus.
Z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całej myśli swojej, z całej siły swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Kary grzech, tak? Więc to nie jest tylko takie straszenie, bo już teraz widzicie, że jak robicie coś dobrego, to od rodziców dostajecie nagrodę albo w szkole. A jeżeli nie, no to jest kiepsko. Więc żebyście nie myśleli, że takie życie z Jezusem jest nudne i mało zabawne, Asia wam zaśpiewa piosenkę, a wy starajcie się nauczyć refren. Refren brzmi: po prostu z Jezusem żyć, zwyczajnie, bez wielkich słów. Każdy dzień po
Stale przy nim być.
Miłość do ludzi czerpać zeń. Dobrocią koić wszelki ból, zwyczajnie bez wielkich słów. Każdy dzień powierzać Mu, stale przy nim być. Szczęściem radosnych cieszyć się, szczęściem radosnych cieszyć się, a krzywdą smutnych przejąć się, a krzywdą smutnych przejąć się. O, o, po prostu z Jezusem żyć.